Witam serdecznie na kolejnej lekcji. Mam nadzieję, że dobrze widać, bo nagrywam z telefonu. Oto przed nami studnia. To jest jedno z tych słów, yy, których normalnie niby nie znamy. Jakbym zapytał jakiego, jakiegokolwiek ucznia w szkole, jak jest studnia, myślę, że każdy by powiedział, a skąd ja mam znać takie słowo? A rzecz w tym, że absolutnie wszyscy to słowo znacie, tylko nie wiecie, że w innym znaczeniu to znaczy studnia. Jest to, słuchajcie, słowo well. Ten właśnie przysłówek, dobrze nam znany, który znaczy dobrze. Uwaga, to też może być przymiotnik well, zdrowy, jestem zdrowy. Często się go przeczy I'm, I feel unwell, czuję się jakby niezdrowo, jestem chory. Tak więc uwaga, well jako rzeczownik jest to studnia. Oczywiście policzalna, bo mogą być dwie studnie, czyli a well. Czyli tu patrzę i mówię this is a well. What a nice well. Przykładowo ktoś tam wpadł do studni, nie wiem, jakiś może zwierzę, jakiś kot może. Na przykład, nie wiem, my cat fell down the well, jeżeli kiedyś tam, czyli przeszłość zamknięta. Natomiast jakby tu było jakieś zbiegowisko, krzyki, co się stało, ach, kot wpadł do studni i, i ten kot byłby tam gdzieś na dole, no to wtedy present perfect. My cat has fallen down the well. I tu mam, tu będziemy mieć jeden przykład, jak to używa native speaker. Tutaj mamy źródło z YouTube'a. Pan mówi, słuchajcie, o wodzie. Woda jako jeden z najważniejszych źródeł naturalnych. No i mówi, że póki co nie doceniamy tej wody i na szczęście póki co mamy ją po prostu na powierzchni ziemi, w rzekach i tak dalej, więc stąd póki co nie musimy kopać studni. We don't need to dig a well. Zobaczcie też, jaki jest czasownik na musieć. Nie must, nawet nie have to, tylko need to. Setki razy już wam mówiłem, w języku codziennym na musieć używamy need to. No i posłuchajmy, jak pan używa tego w zdaniu. Uważajmy też na słowo, znaczy na wymowę słowa kopać. Krótkie i, czyli po prostu y i wyraźnie g. Dig, żeby nam nie wyszedł bardzo brzydki wyraz. Cofnę.
Wetlands on the land, which is where we live. And so that makes it incredibly important because it means if we want something to drink, we don't need to dig a well. It's there.
Tak? Czyli jeśli chcemy się napić, jeszcze raz.
The land, which is where we live. And so that makes it incredibly important.
Czyli jest to bardzo ważne, że ta woda jest dostępna. That makes it incredibly important. Nie, dosłownie niewiarygodnie ważne. Credo, każdy, kto miał w życiu choć trochę łaciny, no ja miałem to szczęście, że miałem. Credo z łaciny to jest wiara. Credible, jak jest końcówka able, tak, że coś się da zrobić. Incredible nie da się zrobić. A jeszcze mamy ly, czyli przysłówek, czyli jak, czyli jak niewiarygodnie ważne.
Because it means if we want something to drink,
Ponieważ to oznacza, if we want, jeśli chcemy, something to drink, coś do picia.
we don't need to dig a well. It's there.
It's there. Po prostu jest tutaj na powierzchni ziemi. Dzięki, trzymajcie się.